N C R Advanced Robotics to zespół fachowców z ponad piętnastoletnim doświadczeniem w projektowaniu i wdrażaniu zrobotyzowanych stanowisk na terenie całej Polski. Oferujemy inteligentne rozwiązania w branży meblowej, produkcji palet transportowych oraz wszędzie tam, gdzie w procesie występuje drewno i materiały drewnopochodne. Zapewniamy w pełni zrobotyzowane stanowiska do zbijania palet, produkcji ram, pergoli, skrzyń, paneli ściennych, ścian drewnianych, stelaży meblowych, wezgłowi, boczków i wielu innych elementów. Nasi klienci to zarówno małe, jak i większe firmy. Zajmujemy się automatyzacją procesów, niezależnie od wielkości zakładu. Pomagamy firmom w pełni wykorzystać zalety robotyzacji poprzez zwiększenie wydajności, elastyczności i bezpieczeństwa produkcji. Z doświadczenia wiemy, że nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania, jeśli chodzi o automatyzację. Dlatego gwarantujemy profesjonalne podejście do tematu oraz pełną analizę Twoich potrzeb. Jeśli chcesz, możesz też wybrać gotowe rozwiązanie z naszej bazy projektów. Zrobotyzowane zbijanie stelaży, zrobotyzowane zbijanie palet, zrobotyzowany rozładunek maszyn, zrobotyzowane spawanie. Jako partner Yaskawa Motoman gwarantujemy Ci wykorzystanie tylko komponentów jednej z najbardziej znanych marek na całym świecie. Współpraca z N C R to także gwarancja dostępności części zamiennych i pełnego wsparcia technicznego. Wdrożenia z N C R nie kończą się na dostawie i instalacji robota. Nasz ogólnopolski zespół techników zapewnia również bieżące wsparcie posprzedażowe, siedem dni w tygodniu. Oferujemy Wam także obsługę pogwarancyjną oraz szkolenia i doradztwo w zakresie optymalizacji i modernizacji już wdrożonych stanowisk. Chcemy pomóc Tobie odblokować możliwości i wykorzystać pełnię korzyści, jakie automatyzacja może wnieść do Twojej działalności. Skontaktuj się z nami już dziś.